Dziewiątego grudnia. Z nadzieją pragnę. Prosiłem Cię o moc do osiągnięcia powodzenia, a uczyniłeś mnie słabym, abym się nauczył pokornego posłuszeństwa. Prosiłem o zdrowie dla dokonania wielkich czynów, a dałeś mi kalectwo, ażebym robił rzeczy lepsze. Prosiłem o bogactwo, abym mógł być szczęśliwym, a dałeś mi ubóstwo, żebym był rozumny. Prosiłem o władzę, żeby mnie ludzie cenili, a dałeś mi niemoc, abym odczuwał potrzebę Ciebie, kochającego Ojca. Prosiłem Cię o towarzysza, aby nie żyć samotnie, a dałeś mi serce, abym mógł kochać wszystkich ludzi. Prosiłem o radość, a otrzymałem życie, aby móc cieszyć się wszystkim. Niczego nie otrzymałem, o co prosiłem, ale dostałem wszystko to, czego się nie spodziewałem. Prawie na przekór sobie moje modlitwy niesformowane wysłuchałeś. Boże, bądź pochwalony za Twą miłość i niezbadane Twe wyroki. Credo nadziei.
To pragnienia mówią o tym, kim jesteś. A człowiek, który zabija pragnienia, umiera. Dzisiaj chciałbym Ci powiedzieć o nadziei, a z nadzieją właśnie związane są pragnienia. Na Chrzcie Świętym, tak jak już Ci to zdążyłem powiedzieć, oprócz wiary otrzymałeś również nadzieję, aby pragnąć tak jak pragnie sam Bóg, aby patrzeć na drugiego człowieka i na świat tak jak patrzy sam Bóg, co oczywiście jest bardziej cechą wiary, ale co również wyraża się w nadziei. Nadzieja związana jest przede wszystkim z wdzięcznym spojrzeniem na to, co było. Czasami może wydaje ci się, że nadzieja związana jest z tym, co jest przed tobą. I oczywiście, że tak jest. Ale przede wszystkim nadzieja jest związana z tym, co jest już za tobą, co przeżyłeś, co doświadczyłeś, jakie pozytywnie wnioski z tego wyciągnąłeś, czego się nauczyłeś. Kiedy lud izraelski przebywał w Babilonii, była to już jego druga niewola, wtedy cała historia przeżyć egipskich została przypomniana temuż ludowi. Dlaczego? Prosta sprawa.
Po to, aby widząc niezwykłe działanie Boga, który przede wszystkim w Egipcie był z uwięzionymi Izraelitami, ale przede wszystkim Bóg, który w pewnym momencie powiedział, trzeba wyjść, trzeba zrobić wszystko, aby wrócić do ziemi obiecanej. Ja wam pomogę. I Bóg ewidentnie prowadzi lud izraelski. Najpierw wyprowadza, a później prowadzi przez wiele lat przez pustynię synaicką. I lud w Babilonie wraca do tej historii, po to, aby zobaczyć jedną sprawę. Skoro Bóg wyprowadził nas z ziemi egipskiej i zaprowadził nas do ziemi obiecanej, mało tego, przez czterdzieści lat opiekował się nami na pustyni, gdzie nie zabrakło nam wody, gdzie nie zabrakło posiłku, gdzie nie zniszczyły się ubrania, to również z pewnością wyprowadzi nas z niewoli babilońskiej i zaprowadzi do ziemi obiecanej. A zatem jako mistyk codzienności dobrze, abyś budował swoją nadzieję, swoje wielkie pragnienia na swoim doświadczeniu i swojej mądrości. Sięgając w przeszłość, możesz zobaczyć, jak, jak wiele doświadczyłeś, jak wiele pięknych spraw przeżyłeś. Mało tego, Bóg cały czas był blisko, Bóg cię wspierał, Bóg cię prowadził. Czasami być może wydawało ci się, że gdzieś On jest daleko, ale ostatecznie zauważyłeś, On jest, On działa, On mnie prowadzi. Nadzieja chrześcijańska to wdzięczne spojrzenie na przeszłość, która daje równie otwarte, chociaż czasami ryzykowne spojrzenie w przyszłość. W tej przestrzeni karmelitańskiej, w tej pustelni zakonnicy karmelici bosi dotykali swojego Stwórcy na modlitwie i uczyli się właśnie takiego wdzięcznego spojrzenia, które w kolejności dawało im nadzieję. A zatem zapraszam Cię do tej niezwykłej przygody, bo nadzieja i wielkie pragnienia rodzą przygodę, a tą przygodą jest Twoja codzienność.